Borys, sezon 2011 będzie pierwszym w gronie seniorów dla Ciebie. Jakie nadzieje wiążesz z kontraktem w Krośnie?
Jakie nadzieje? Nadziei nie ma żadnych, trzeba po prostu jechać, jak najwięcej meczy jechać, rozjeżdżać się. Wiadomo, te 5 lat, co tutaj spędziłem, przespałem trochę ten okres. No i co, trzeba zakasać rękawki i do roboty, no bo jeżeli nie teraz, to kiedy?
Jesteś po kilku treningach na torze. Jak się czujesz po przerwie zimowej?
Czuję się dobrze, jedynie trochę ze sprzętem tam, można powiedzieć, się pogubiłem po zimie. Testujemy nowe rozwiązania, jak na razie to jest wszystko w dupie za przeproszeniem, a zobaczymy, no. Jeszcze trochę czasu jest do pierwszego meczu, także...
No właśnie, dzisiaj trenujemy i mówisz, że jeden silnik się popsuł. Co się stało? Możesz coś więcej powiedzieć na ten temat?
No nie wiem, trzeba będzie rozebrać silnik, no, najprawdopodobniej stanął już amen. Dość grube pieniądze będzie trzeba włożyć, żeby go wyremontować. Trudno, taki sport.
Borys, na pewno twoja była drużyna Włókniarz Częstochowa nie jest dla ciebie obca. Jak widzisz szanse Włókniarza w zmaganiach z Leszczyńską Unią?
No nie jest obca, powiem szczerze, że ostatnio codziennie przebywam na stadionie, także kontakt cały czas utrzymuję. Jakie szanse? Szanse widzę duże naszego zespołu. Tutaj bracia Lagutowie dość dobrze się prezentują. Rafał Szombierski, Tajwo Finden. Myślę, że będzie ich stać na zaskoczenie.
Zapowiedziałeś, że w przyszłości chciałbyś wrócić do częstochowskiej drużyny. Podtrzymujesz to zdanie?
No pewnie, że tak, tylko chcę wrócić jako inny zawodnik.